Oddaj zdrowie w dobre ręce.
Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące jedenastego jest już na półmetku rozgrywek Centralnej Ligi Juniorów U piętnaście. Podopieczni trenera Tomasza Klimasa notują solidną jesień, znajdując się w grupie ekip rywalizujących w środkowej części tabeli. Ostatnim z rywali, z którymi Zieloni nie mierzyli się jeszcze w trwającym sezonie, było Zagłębie Lubin. Jeden z faworytów do wygrania całych zmagań przyjechał do Chorzowa w miniony weekend. Miedziowi od początku mocno nacisnęli na Chorzowian. Ósma minuta, pierwsza bramkowa okazja dla gości. Głową po rzucie rożnym uderzał Mateusz Jadachowski, ale wybił tę piłkę z linii bramkowej jeden z obrońców stadionu. W dwudziestej drugiej minucie z dystansu przymierzył Jan Pasterny, piłka pofrunęła nad bramką gospodarzy. Minutę później Lubinianie znów znaleźli się w okolicach pola karnego stadionu. Piłkę miał Michał Kowalski, później interweniował w swojej bramce Oliwier Chmielarski. Po chwili jeszcze raz z bliska uderzał Ksawery Ćwikliński, ale Chmielarski poradził sobie i z tą próbą. Goście przeważali, ale i miejscowi mieli swoje okazje na to, by otworzyć rezultat. To jedna z nich po zagraniu w pole karne Dawida Przybyszewskiego w sporym zamieszaniu musieli poradzić sobie goście. dwudziesta dziewiąta minuta to kontra wyprowadzona przez przyjezdnych. Piłka trafiła pod nogi Ksawerego Ćwiklińskiego, ale on uderzył tak, że futbolówka otarła się o poprzeczkę bramki stadionu. Coraz lepiej radzili sobie także podopieczni trenera Tomasza Klimasa. Teraz piłkę głową zagrał Wojciech Szlękta, trafiła pod nogi Jakuba Okoniewskiego. Okoniewski pomylił się nieznacznie. I jeszcze raz chorzowianie atakują lewą stroną. Dawid Przybyszewski do Nataniela Oślizło. Oślizło uderzył, ale swojego bramkarza wyręczył jeden z defensorów z Lubina. Po dobrym okresie gry w wykonaniu zawodników trenera Tomasza Klimasa gola zdobyli goście. Nie sięgnął tej piłki dośrodkowanej z rzutu rożnego Oliwier Chmielarski. Do siatki skierował ją z bliska Jan Pasterny i Zagłębie wygrywało w Chorzowie jeden zero. Tuż przed przerwą do remisu mogli doprowadzić Zieloni. Piłka przejęta w środku pola trafiła na lewo do Nataniela Oślizło. Oślizło dośrodkował, do piłki ruszył Wojciech Szlęk. W ostatniej chwili został jednak zablokowany. Postawa gospodarzy w pierwszych czterdziestu minutach była obiecująca, ale drugą Zieloni zaczęli nerwowo, co momentalnie próbowali wykorzystać piłkarze z Lubina. W tej sytuacji jeszcze się nie udało, bo spudłował Oskar Pałasik. Kolejna sprawna akcja przyjezdnych przyniosła im uderzenie z dystansu autorstwa Ksawerego Ćwiklińskiego, ale i tym razem futbolówka poleciała obok bramki. W pięćdziesiątej minucie uderzał Adam Długołecki, ale znowu zabrakło precyzji. Przewaga Lubinian nie ulegała jednak wątpliwościom. To pięćdziesiąta druga minuta. Oskar Stolarski, potem piłkę zagrał Ksawery Ćwikliński, wreszcie do siatki wpakował ją Adam Długołecki i teraz było już dwa zero dla Zagłębia. Raptem kilkadziesiąt sekund później to Długołecki poprowadził piłkę pod pole karne stadionu. Akcję swojego zespołu kończył Oskar Stolarski, ale spudłował.
pięćdziesiąta siódma minuta to akcja Mateusza Jadachowskiego. Jego uderzenie obronił Oliwier Chmielarski, a poprawka Oskara Stolarskiego wylądowała na słupku. sześćdziesiąta minuta meczu, długa piłka zagrana w okolice pola karnego stadionu. Tam przejął ją Oskar Stolarski, który wystawił ją w kierunku Ksawerego Ćwiklińskiego, a Ćwikliński podwyższa rezultat zero do trzech. Mieli problemy, by podnosić się po kolejnych ciosach Zieloni, tymczasem kolejne wyprowadzali Miedziowi. To uderzenie lewą nogą autorstwa Oskara Pałasika i Zagłębie wygrywało już cztery. W siedemdziesiątej minucie z dystansu kąśliwie uderzył Oliver Brambor, wypuścił piłkę Chmielarski, ale zdołał poradzić sobie z pędzącym z dobitką Oskarem Pałasikiem. Dwie minuty później chorzowianie zgubili piłkę w okolicach swojego pola karnego przy jej wyprowadzaniu. Piłkę przejął Brambor, podał do prawej strony, stamtąd nadbiegł Hubert Głogiewicz. Futbolówka obiła poprzeczkę bramki stadionu, ale znowu czujni byli goście. No i teraz z trafienia cieszył się Jakub Szydełko. W końcówce próbowali nieco poprawiać rezultat gracze stadionu. Filip Świtała podał piłkę do Wojciecha Szlenka. Szlenk do Dawida Buchalskiego. Buchalski nie trafił w bramkę. Wciąż groźni pozostawali jednak również Lubinianie. Urwał się teraz lewą stroną boiska Filip Krępa. Zakończył uderzenie lewą nogą, ale poradził sobie z tym Oliwier Chmielarski. Zawodnicy z Lubina zdołali jednak postawić tego dnia kropkę nad i ostatnim, który wpisał się na listę strzelców, był Oliwier Brambor. Ustalając rezultat meczu, Stadion Śląski tym razem przegrał w Centralnej Lidze Juniorów U piętnaście z Zagłębiem Lubin zero sześć.
Pierwsza połowa była naprawdę bardzo udana. Pierwsza połowa była konsekwentna realizacja planu na ten mecz. I bardziej bym go podzielił na drugą połowę, bo drugą połowę nawet do straty bramki i już sami zaczęliśmy sobie robić problemy przy rozegraniu. Straciliśmy zupełnie pewność, napędziliśmy rywala. No i jak strzelił drugą, trzecią bramkę, to niestety skapitulowaliśmy. Tą pierwszą połowę potrafiliśmy z nimi grać, potrafiliśmy być groźni, potrafiliśmy mieć sytuację, potrafiliśmy razem bronić. W drugiej połowie tego zabrakło i druga połowa obnażyła rzeczy, które jak nie jesteśmy przygotowani i, i robimy coś pochopnie, no to, to jesteśmy bardzo łatwo przegrywani i kończymy w naszym polu karnym z ogromnymi dziurami. Także no, tak jak mówię, no, wnioski są do wyciągnięcia i musimy się skupiać na tej pierwszej połowie, na tym, co nam wychodziło, co możemy robić, jak, jak grać, a, a, ale też zerknąć na to, że naprawdę pewnych rzeczy musimy unikać i, i są bardzo niebezpieczne, jeżeli to robimy. Każdy mecz gramy o komplet, niezależnie z kim gramy. Tutaj dzisiaj też zakładałem to, żeby powalczyć o, o pełną pulę. Można w takich meczach też wygrywać. Dzisiaj nam się to nie udało. Za tydzień mamy ostatni mecz już awansem z kolejnej rundy, więc musimy zrobić wszystko, żeby jak najlepiej się do niego przygotować i, i odbić się, odbić się po tej dzisiejszej przegranej.